Bóg światła, jedyny Bóg prawdziwy dla wszystkich ludzi, nawet dla ciebie. Dzisiaj na live'ie w komentarzu jakiś chrześcijanin napisał, kiedy zetnę brodę, bo wyglądam jak bezdomny. Poniżając tym oczywiście bezdomnych ludzi, że niewłaściwie wyglądają bezdomni ludzie, natomiast ta osoba, ten chrześcijanin nie ma zamiaru im pomóc, ba, ma zamiar ich poniżać i obrażać publicznie, jak to robił, pisząc ten komentarz. Odpowiedziałem oczywiście tej osobie, ale odpowiedziałem tak, jak nauczam. Ogólnie zacznę tylko, zanim odpowiem, co odpowiedziałem tej osobie, to tylko wam napomknę, że nie pochodzę z ziemi, jestem bliżej światła niż myślisz. Jest to napisane w księdze Grupa Oświetlamy Bogę, drogę. Nie poznasz mnie nigdy na ziemi, ale poznasz mnie po śmierci jako jedno ze świateł, które stworzył Bóg, nauczyciel PJ. I dlatego mieszkam na ziemi, ale nie jestem z ziemi, to nie jest mój dom, więc można powiedzieć, na ziemi jestem bezdomny. Natomiast jak odpowiedziałem tej osobie, życzę wam miłości w postaci dobra, sprawiedliwości, moralności i tu odpowiedziałem właśnie tym tekstem, co teraz będzie tej osobie. Życzę wam również tego, co składa się do mnie w waszych życzeniach, po stokroć by doznało spełnienia. Czyli życzę, że to, co ta osoba życzy mi, żeby miała to samo, ale może jeszcze nawet, jeśli jest taka możliwość, to by doznało spełnienia po stokroć, czyli po stokroć miała nawet lepiej z tymi swoimi życzeniami do mnie niż ja mam. I tak życzę również wszystkim ludziom na ziemi. Więc jakiekolwiek słowa wypowiadacie w moją stronę, słowa życzenia, słowa życzenia sobie czegoś, żebym zrobił, słowa życzenia bezdomności czy innych tego typu rzeczy, słowa nienawiści, słowa rasizmu i tak dalej, by po stokroć doznało spełnienia. To są wasze oczywiście słowa, wasze życzenia w moją stronę. Wy wybieracie, co będziecie życzyć mi. I w tym wypadku mi, a kiedy we mnie jest Bóg, to i Bogowi również. A kiedy obok mnie jest Bóg, to i Bogowi również. A kiedy w moim słowie jest Bóg, to i Bogowi również. Pamiętajcie, że jak życzycie coś mi, to i Bogowi również, Bogowi światła.
Natomiast ja, tak jak w Księga Grupa Oświetlamy Drogę, Księga God Glow jest zapisane, życzę wam miłości w postaci dobra, sprawiedliwości, moralności. Czyli żebyście czynili dobre uczynki i byli dobrymi ludźmi, sprawiedliwymi ludźmi i moralnymi. Moralnymi ludźmi. To są życzenia zawsze ode mnie dla was. Więc pamiętajcie, co wychodzi z waszych ust. Bo kiedy staniecie przed Bogiem, to Bóg światła będzie wam przypominał, co na ziemi wyszło z waszych ust w stronę innych ludzi. Co na ziemi zrobiliście złego, co na ziemi zrobiliście dobrego. Bóg to będzie wam przypominał. Nie będzie kierował się Bóg w moją stronę. Nie będzie wam klepał po ramieniu. Nie będzie w waszym komentarzu śmiał się z bezdomnych czy z osób z brodą. Taką brodę również Jezus Palestyńczyk nosił. Jezus Palestyńczyk, syn Boga Światła. Prorok, syn Boga Światła. I nie będzie stawał w waszym komentarzu, w waszej wypowiedzi, po waszej stronie. Tylko będzie stawał Bóg jako sprawiedliwy, moralny i dobry. I osądzi was sprawiedliwie i moralnie. I dobrze pod tym względem, że sprawiedliwie i moralnie dla tych, którzy zostali pokrzywdzeni przez was. Im więcej wam się nazbiera, tym pewniej będziecie mieć drogę do piekła. I nikt wam nie będzie stawał na drodze do piekła. Żaden demon, diabeł nie będzie stawać wam na drodze do piekła. Natomiast jeśli będziecie robić dobre uczynki, bo przez dobre uczynki do Boga, w tym dobrze wypowiadać się w stronę ludzi, nie poniżać ich, nie atakować, nie siać rasizmu, nienawiści, Nie zniewalać ludzi, żeby na przykład, o, kiedy zetniesz brodę? Twoja broda? Nie twoja broda. Kiedy wybierzecie tą drogę, to Bóg osądzi was sprawiedliwie i da wam niebo. Bo sprawiedliwość daje niebo tym, którzy są dobrymi ludźmi i tym, którzy są ofiarami złego człowieka, czy ofiarami samego szatana, który nieraz wchodzi, wciela się w postać człowieka. Pamiętajcie, to nauka dla wszystkich, którzy za dużo mówią ustami, a za mało czynią dobrych uczynków. Pozdrawiam.